Dobry widzowie, dzisiaj sprzątałem tutaj wszystkie krzaki i przyszliśmy z kolegą tu łowić. Jak coś złowimy, to po przerwie się widzimy. Jesteśmy nad stawem dzisiaj. Wyczyściłem te krzaki i u kolegi jest branie na spławik. Możecie sobie zobaczyć. Coś mu skubie.
Jakaś mała rybka chyba. Jak jeszcze raz pojedzie, to zatnie. Chyba że to mała rybka była.
Nie, to może być karaś jakiś. Taki 10 cm 5. Aż tak się bawić.
No i coś jest. Patrz dalej, a ja sobie...
O, dawaj, dawaj, dawaj.
Ciąć?
Czekaj. No.
Czekaj. Jest!
Jest.
Puścił!
Kurwa.
Puścił. Cholera jasna. Ale w krzakach wleciał.
Sorry za przekleństwo, ale
Czy w końcu to coś złowimy?
musiałem.
Ciekawe.
No wyczyściłem. Dobra, widzimy się, jak będzie ryba.
Albo branie.
Albo jest branie. Ja też miałem przed chwilą, ale coś dużego. Mój kolega też ma branie.
Ciszej, kurde, ryby płoszysz.
Na spławik.
Dobra, szybko założę tego rybaka.
Dobra. Widzimy się po przerwie.
No mów coś.
No, mam branie.
Ja też.
Stoję.
Ja też mi stukło.
Aj.
Kurde. Słabiutko.
Co słabiutko, tyle braniów mieliśmy.
No ale słabiutko, że żadnej ryby nie wciętej, nie? Dobra, zatrzymuję. Cięcie. Jest. Mam rybę.
Jest ryba.
Karasius. Pospolity ładny.
Na żywca będzie 1 maja.
Proszę mi tu. Dobra, odhaczymy go.
Mamy, widzowie, rybkę w wiadrze. Czekamy na następną. Widzimy się, jak złowimy następną. Branie u kolegi na spławiku.
Idź, pójdź dalej, idź.
No proszę, idź. Kurde, no nie przestało.
Dobra, jak będzie ryba, to wrócimy.
Jest. Nagrywa się.
O, odczepił się sam. Jest rybka, widzowie.
<coughs>
Gdzie ta ryba?
Tu. O, co on taki pogryziony? Ładny.
Nie wiem.
Mały, ale wariat.
Weź otwórz to wiadro. Zrób cięcie.
Już o tym patrz na spławik. Jakie cięcie. Dobra, może.
Dobra, następna rybka jest. I czekamy na następne. Widzimy się po przerwie. Kolega ma rybę.
Największy, największy dzisiaj. W końcu. Ale fajny.
Rybka jest.
Przyzwoity.
Rybka.
Ładny. Nie nagrywaj mi mojej twarzy. Ładny. Życiówka. Już to. Nie no. 40 życiówka. O, taki śliczny, patrzcie. Pięknie ułuszczony. To co do mnie? Noż to.
Następna rybka jest, widzowie.
Śliczny. Ale pokazuję, patrz. Jak fajnie łapkami, rączkami. Otwieraj wiadro, a ja go odhaczę.
Dobra.
I dolej trochę wody.
Nie, bo uciekną rybę.
Ale śliczny. Pokaż jeszcze raz go. Dobra, już go nie męczymy. Do wiaderka.
Dobra.
Śliczny.
Widzimy się przy następnej rybkę następną.
Piękny, jaki śliczny.
Taki 30 cm karaś.
Mhm.
Walczył jak...
Myślałem, że to lin na początku. Tak specyficznie poszedł.
Pokaż.
Piękny. Łopata. Nie no. Szufelka. Ale ładny.
O, piękny.
Wypuszczamy?
Ale pod koniec.
Czemu?
No, żeby nie płoszył ryb następnych.
No to otwieraj wiadro.
Dobra.
I zrób mi zdjęcie pamiątkowe.
No, dobra.
Wyłącz nagrywanie i zrób zdjęcie.
Dobra. Jest ryba.
Ładny karaś. 3-3.
Ło, ale poszczępiony. Tego chyba też wypuścimy.
Zdeformowany. Zdeformowany. Taki. No ale grubiutki. Co myślicie? Może mieć ikrę. O kurde! No to bez... Szczupak to pewnie jest.
Chyba że ja tego kurwa...
Co?
Grabiami.
Co? <laughs> Dobra, my go odhaczymy i zaraz wrócimy.
Wypuszczamy rybki. Znaczy jednego tylko.
Dwa.
Karaśka. A tego.
Trzy, trzy, trzy.
Dwa.
Dlaczego? Dobra, bierz. Nie, najpierw ten mniejszy, idź wypuść tego.
No to masz telefon.
Swojego brzydulca.
Ej, nie, pokazuj mi twarz.
Spoko. Taki byk, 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 byk. Bullshit. Ole, karpik. Dobra, nagrywaj teraz mnie.
Czekaj, muszę sobie. Bo on ma śluz.
Dawaj. Szybko. Uuu, śliczniuteńki. Jeszcze raz pokażę. I wypuszczamy.
Czekaj, zrobię zdjęcie jeszcze.
Dobra. Pójdź, idź sobie. Torpeda, pójdź. Ale piękny. Śliczny.
I zniknął.
Ale poszedł bombę.
No i to na dzisiaj już koniec łowienia. No, jeszcze przyjdziemy tutaj.